Siemano widzowie, z tej strony DzikiLeszcz, jesteśmy dzisiaj tutaj, by zdobyć jakieś fajne przedmioty. Pamiętajcie właśnie, jaki kanał oglądacie, kanał DzikiLeszcz. No i na sam początek polecimy sobie Put It Together, może 5 razy, tak, event walentynkowy trwa. Czemu nie ma dźwięków? Włączmy sobie dźwięki. O kurde, co tu poleciało? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz i pójdziemy sobie zrobić jakąś bitwę może po tym. No nie, no jedną, chociaż jedną chciałbym tutaj mieć koronę. Nadal nie ma korony, a może mam wyłączone koronę? Nie, no jest Royal Mode włączony. I ostatni raz. Nie ma nadal. No ona fajnie tutaj oddaje, no ale jeden Royal. Kurde no. Smutaczek troszkę. Dobra, lecimy sobie na bitwę. Polecimy sobie zespołową i put it together 5 razy w ten sposób i 5 razy w ten sposób. Borrow. Borrowa sobie zróbmy tak za 4 i lecimy. Tryb borrow, czyli dostanę 33% wartości. No zawsze to lepsze niż nic. I tutaj na początku, jak widać, ona oddała nam tutaj kosę fajną. Zobaczcie, jaki Marble Fade tu poleciał. Skeleton Knife. No tutaj po prawej bot Jorgo, bot Nitro. Na razie ich miażdżymy. No i teraz się zacznie. A tutaj taki Ruby jak poleci. Byłoby ciekawie. No i po prawej zobaczcie, co to za bot Jorgo. Ja pierdzielę, no. Dobra, jest pierwsza. Pierwsza w tym odcinku. No i super. Super poszło. Oho. Czyżby to... I chyba koniec naszego szczęścia. Ja pierdzielę. Dobra. Ładnie tu poszło. Case Battle jeszcze raz. Tylko nadal polecimy sobie w trybie Joker. Może w ten sposób. Też na trybie Borrow. No nie, no ja tutaj sobie nie pozwolę, żeby być stratnym. Jak na razie git tu poleciał po prawej, ale to dla mnie mają lecieć korony.
Takie dwie korony i będę zadowolony. Mogłem dać underdoga. Chociaż jeszcze nic straconego. Ruby. Dobra, coś tam nadrobiłem. No daj koronę, chociaż w ostatnim daj koronę. Nie no. To jest. Dobra, sobie te punkciki wymienię. Z Marketplace. Milion punktów. Także... Co tu mogę mieć za milion? Dobra. Jedną arkanę. Stop! Dobra, przeleć. No, mogło już na fejda polecieć. Dobra, i przejdźmy sobie jeszcze do darmowych. Lecimy. Challenger. Nie mam pojęcia. Nie jest źle, nie jest źle. Kolejna Master. No tego Howla fajnie byłoby dostać. Niestety. Skrzynia diamentowa. I ostatnia. Dobra. Sprzedaję to. Case Battle. Jeszcze raz spróbuję. Daję szansę tej skrzyni. Put it together. W trybie Joker. 10 razy nie. Może o. Dobra. 7 razy. 7. Under na 3. Albo standard. Dobra, nie, standard. Standard. Standardzik. Dobra. Kurde. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jeszcze raz. Case Battle. Na 3? Tak, na 3 to robiłem. 7. Tworzę. Gdzieś tam zrobiłem misklika. Dobra. Pierwsza git. Pierwsza zadowalająca. Dobra. Jest korona. Jest Royal. Dobrze, dobrze. Co prawda tylko 10% będzie z tego dla mnie. No ale zawsze 10% lepsze niż nic. No i tutaj chyba już mamy po zabawie. A nie, dobra. Bot poker nas nie zdominował. I oby tak to... No ta granica tutaj się coraz bardziej zaciera. Dobra, jest nasze. Jest nasze. Super. Super, poszło. No to co? Może ostatnie sobie zrobimy na trybie share. I też na 3. I polecimy już chyba sobie wszystkie wtedy. Też sobie damy Borrowa.
Tylko tych więcej. Dobra. Tryb Borrow. I też na 10% lecimy. No oby. Oby tutaj się coś udało zdobyć. No i Crazy Love Joker. Crazy Love nie oddał. A, tutaj podwiadałem, dobra. <laughs> No to git. Ciekawe, czy Tiger Tooth. No w sumie taka emeczka też nie jest wcale zła. Zobaczmy. Tutaj żadnego Royala z tej. Kolejna. Dobra, nawet dwa Royale, nie? Dwa Royale. Tutaj z kolejnego nic. I teraz zaczynają się najlepsze skrzynie. Zobaczcie, ile dałem 22 skrzynie w bitwie. Taki fejdzik, spoko. Tylko musimy tyle razy 3 zdobyć, nie? Więc do tych royali musiałoby polecieć 7? 7 royali. No jak na razie tylko ja tutaj cokolwiek robię. Bot Force też w sumie dostał w miarę git. Ej, ale te dźwięki są głośne. No tutaj nawet ten szafir. Oj, aż przez chwilę mnie zacięło. Dobra. Jest nadzieja, że będziemy na zero. No teraz to już jest nadzieja, że będziemy na plus. Dwa ruby. No i super. Dobra, to już jesteśmy na zero i teraz walczymy tylko o plusa. To, co nam się uda zrobić nad program. Git. Fajnie, fajnie. Ja pierdzielę. Kolejny Royal. Ja ta skrzynia oddaje fajnie. Szafir? Nie, dobra, to jest Gamma Doppler. I ostatnie dwie. A ja się będę z wami żegnał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. No ale jeszcze zobaczmy, jak to oddało. No tak jak mówię, do zobaczenia. Trzymajcie się.